Topielec to dusza chłopa zwanego Pluszczem. Pluszcz utopił się w stawie któregoś sierpnia, gdy wypita wódka zanadto rozcieńczyła mu krew. Wracał wozem z woli i nagle spłoszone księżycowymi cieniami konie przewróciły wóz. Chłop wpadł do płytkiej wody, a konie odeszły, zawstydzone. Woda przy brzegu stawu była ciepła, nagrzana od sierpniowych upałów i Pluszczowi przyjemnie się w niej leżało. Nie zauważył, że umiera. Kiedy ta ciepła woda wdarła się do płuc pijanego Pluszcza, stęknął, ale nie wytrzeźwiał. Uwięziona w pijanym ciele, oszołomiona dusza, dusza nierozgrzeszona, bez mapy dalszej drogi do Boga, została jak pies przy stygnącym w sitowiu ciele. Taka dusza jest ślepa i bezradna. Uparcie wraca do ciała, bo nie zna innego sposobu istnienia. Ponoszą ją fale rozpaczy, wtedy opuszcza gnijące już ciało i na własną rękę szuka drogi. Wałęsa się po rozstajach, gościńcach, próbuje złapać okazję przy szosach, przybiera różne postaci, wchodzi w przedmioty i zwierzęta, czasem nawet w mało przytomnych ludzi, ale nigdzie już nie potrafi zagrzać miejsca. Nie rozumie, dlaczego ludzie jej unikają, dlaczego budzi w nich przerażenie. Tak też dusza Pluszcza myślała w swoim pomieszaniu, że nadal jest pluszczem. Z czasem w duszy Pluszcza zrodziło się jakieś rozczarowanie i niechęć do wszystkiego, co ludzkie. Plątały się w niej jakieś pozostałości starych, ludzkich czy nawet zwierzęcych myśli, jakieś wspomnienia i obrazy. Dlatego tak bardzo pragnęła znowu spłoszyć jakieś konie, przewrócić jakiś wóz i utopić jakiegoś człowieka. Tak z duszy Pluszcza narodził się Topielec. Topielec obrał sobie za siedzibę leśny staw z groblą i mostkiem, a także cały las zwany Wodenicą oraz łąki od Papierni aż do Wydymacza, gdzie szczególnie obficie występowała mgła. Włóczył się po swoich włościach bezmyślny i pusty. Tylko czasami, gdy spotykał człowieka lub zwierzę, ożywiało go uczucie złości. Jego trwanie nabierało wtedy sensu. Za wszelką cenę starał się wyrządzić napotkanej istocie jakieś zło. Mniejsze lub większe, ale zło. Topielec wciąż na nowo poznawał własne możliwości. Najpierw sądził, że jest słaby i bezbronny. Potem odkrył, że może się poruszać szybciej, niż by ktokolwiek mógł przypuszczać.
Samą myślą, o jakimkolwiek miejscu pomyślał, zaraz mógł się tam znaleźć, w okamgnieniu. Odkrył też, że słucha go mgła, że może nią rządzić jak chce, może wzniosć jej siłę albo kształt, może poruszać całymi jej tumanami, zasłaniać nimi słońce, rozmazywać horyzont, przedłużać noc. Topielec uznał, że jest władcą mgły i od tej pory tak zaczął o sobie myśleć. Władca mgły! Władca mgły! Władca mgły! Władca mgły najlepiej czuł się pod wodą. Całe lata leżał pod jej powierzchnią na łożu ze szlamu i gnijących liści. Oglądał spod wody zmieniające się pory roku, wędrówki słońca i księżyca. Spod wody widział deszcz, opadające jesienią liście, tańce letnich ważek, kąpiących się ludzi, pomarańczowe nóżki dzikich kaczek. Czasem coś budziło go z tego snu nie snu. Czasem nie. Nie zastanawiał się nad tym.